Dzień dobry, dzisiaj nadaję do Was prosto z I F A. No, w sumie to nie nadaję, bo to nie jest w czasie radia, tylko e, nagrywamy dla Was prosto z I F A. Przed targami wspominałam Wam, że ruszamy z nowym formatem dziewięćdziesiąt sekund z i pierwszym takim urządzeniem, które Wam zaprezentuję, jest nowisieńki Triton trzysta. Nie wiem, czy zauważyliście, ale z nazewnictwem Tritonów mamy trochę jak z nazewnictwem B M W. Mamy już pięćsetkę, siedemsetkę, no a teraz do urodziny dołączyła jeszcze trzysetka. To, co łączy Tritona trzysta ze swoimi starszymi braćmi, to na pewno to, że jest bardzo lekki, bo waga to jedyne dwa i trzy dziesiąte kilograma. Mamy całkowicie aluminiową obudowę i bardzo wąskie ramki dookoła ekranu. Na pewno interesuje Was, co ten uroczy kotek ma w środku. Otóż zacznijmy od procesora Intel Core i siedem. Jeśli chodzi o kartę graficzną, to mamy tutaj R T X szesnaście pięćdziesiąt. Możemy zamontować dwa dyski S S D i H D D o łącznej pojemności nawet czterech terabajtów, no i killer Wi-Fi. Ekran sto czterdzieści cztery herce powoli staje się standardem, jeśli chodzi o monitory Predatora. No i czas reakcji, który jest bardzo krótki, bo to jedyne trzy milisekundy. Klawiatura jest podświetlana z podziałem na strefy, to znaczy, że różne części klawiatury mogą świecić się na inne kolory. Do tego łatwo znaleźć przycisk W S A T, bo się wyróżniają. Z dodatkowych funkcji znajdziemy tutaj przycisk turbo odpowiedzialny za podkręcenie karty graficznej oraz Predator Sense, który uruchomi program o tej samej nazwie. I to jest właśnie w skrócie Triton trzysta, nowy dodatek do rodziny. To, co łączy go ze starszymi braćmi, to smukły design oraz bardzo wydajny system chłodzenia, na który składają się dwa wentylatory Aeroblade trzy D. I na koniec dajcie koniecznie znać, jak Wam się podoba nasz nowy format filmów. Czy powinniśmy robić więcej krótkich filmów z Predatorami?